Wizualizacja wnętrz może wyjść spod ręki projektanta wnętrz albo wizualizatora wnętrz. Chociaż efekt będzie bardzo podobny, to jednak drogi do niego są kompletnie inne. Dziś porozmawiamy o tym, czym się różni zawód projektanta wnętrz od wizualizatora wnętrz. Pogadamy też trochę o zarobkach i programach. Zaczynamy! Jeśli jeszcze nie wiecie, czym chcielibyście się zajmować, to podstawowe pytanie powinno brzmieć, czy bardziej Was kręcą piksele, czy dekory? A dokładniej, czy Twoje serce rozpalają piksele i shadery, czy bardziej dekoracje, materiały i rozkład pomieszczeń? Bo tu właśnie rozchodzą się drogi projektanta i wizualizatora wnętrz. Dla projektanta wnętrz wizualizacja jest tylko narzędziem, drogą do celu, jakim jest projekt wnętrza. Wizualizacja ma nam w zamyśle pomóc przedstawić nasz pomysł na dane wnętrze, ale bez wizualizacji wnętrz nadal możemy się obejść, tworząc rzuty funkcjonalne czy tablice inspiracji z materiałami. Natomiast jeśli jesteś wizualizatorem wnętrz, to celem Twojej pracy jest uzyskanie jak najlepszej wizualizacji danego wnętrza. To inne podejście u podstaw bardzo mocno wpływa na sposób pracy, programy oraz i nasze zarobki.